I will wait on you.
Mordeczki, z tej strony Szaku, witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. W dzisiejszym odcinku porozmawiam sobie o evencie burzy śnieżnej. Dokładnie tak, będzie tak się nazywał. To jest w tłumaczeniu na polski, ponieważ jego angielska nazwa brzmi Ice Storm Challenges. A więc mordeczki, jeszcze przed tym chciałem wam przypomnieć, że w sklepie możecie wspierać mnie z kodem sz4ku_tv. Bardzo gorąco polecam, ponieważ gdy macie wpisany mój kod w sklepie, bierzecie udział w konkursie na 2500 fałdolców, którego wyniki zostaną ogłoszone pod koniec miesiąca. Dobra, bez zbędnego przedłużania, przejdźmy do odcinka. A więc w plikach gry pojawił się event burzy śnieżnej, który będzie się składał z 13 etapów, w których będziemy mogli odblokować za darmo skiny, a także jakieś emotki, kilofy, wiecie jak to było w 14 dni Fortnite, dokładnie na tym samym to będzie polegać. Ale tutaj będą o wiele ciekawsze zadania, ponieważ te zadania będą brzmiały, tutaj wam powiem, ponieważ to jest tłumaczenia z hiszpańskiego, te zadania będą brzmiały tak na polski. Ukończ wyzwania burzy śnieżnej. Pierwsze wyzwanie. Zadaj obrażenia lodowemu legionowi. Lodowy legion? Coś nam to mówi? No ja wam powiem, większość osób przypuszcza, że to będą smoki. Ja też tak uważam, że to mogą być smoki, ale także jak pamiętacie, był taki trailer na początku siódmego sezonu, w którym pojawiły się bałwany, taka armia bałwanów, która przyszła z Mikołajem i te bałwany do tej pory się nie pojawiły i mi się wydaje, że to będzie działało tak jak zombie. Pamiętacie takie, co były kostki, gdzie zombie wychodziły? Tutaj będzie tak samo, mi się wydaje, że z bałwanami, no Legion. I tutaj jest takie 6 zadań wymienionych, w których właśnie to brzmi. Zadaj obrażenia lodowemu legionowi za pomocą broni wybuchowej. Zadaj obrażenia lodowemu legionowi za pomocą broni szturmowej oraz pistoletów, a także ze strzelby oraz SMG. Więc no tutaj coś jest na rzeczy. A także jest zadanie zniszcz odłamki lodowe w różnych meczach. Odłamki lodowe, co to może być? Może właśnie z takich odłamków będą wychodziły właśnie, będzie wychodziły postacie lodowego legionu. No nie wiem, tak mi się wydaje, jeszcze nie wiadomo do końca jak to będzie, ale prawdopodobnie taki ten event, oto ten event pojawi się w ten czwartek wraz z zadaniami, bądź za tydzień w czwartek. Ale prawdopodobnie będzie w czwartek, czyli jutro powinien się pojawić o godzinie 15 wraz z nowymi zadaniami. I tak, chciałbym wam jeszcze pokazać, ponieważ udało mi się wykopać dwa przedmioty, dwa skiny, które będą na pewno. Pierwszy skin będzie za pierwszy dzień, bądź będzie taki podstawowy. To będzie skin do broni, który właśnie w ten sposób się prezentuje. No, skin jest naprawdę przyzwoity, ja go na pewno będę chciał bardzo zdobyć i będę go używał, bo uważam, że jest lepszy od takich podstawowych tych kolorów, co dostaliśmy. No i najfajniejsza nagroda ponoć, ponieważ będzie ona za 13 dzień, czyli taka główna, to będą właśnie oto takie sanki. To będzie lotnia, takie saneczki. Już kiedyś coś się pojawiło, mowa o tym, ale nie do końca było wiadomo, co to jest. I właśnie takie sanki się pojawią. Jak na razie to jest tylko tyle. Jeśli dowiem się coś więcej, to na pewno wam to powiem, więc mordeczki, zostawcie subika oraz łapkę w górę. Zapraszam was na mojego Instagrama, ponieważ tam robię wiele konkursów i trzymajcie się do następnego. Heja!